No dzień dobry bardzo, dzisiaj witam Was w kąciku śniadaniowym i słuchajcie, robię dzisiaj wypasioną owsiankę, bo przede wszystkim dla dwóch osób, dlatego porcja będzie dwa razy większa. Robię dzisiaj wypasioną owsiankę, dlatego że ja opowiem Wam, co zrobię i Wy mi uwierzycie, że to jest wypasiona owsianka. Także najpierw nasypałam płatki owsiane. Za chwilę tutaj dodam trochę mleka i trochę wody. Jak to już mi się ugotuje, dodam budyń śmietankowy, żeby ona była taka owsiana, taka budyniowa. Później dodam do środka rozgniecionego banana, żeby on mi to wszystko osłodził, a później całość zapiekę w tych moich glinianych foremkach z jakimiś owocami mrożonymi, a na górę jako polewę będzie serek waniliowy. Także do roboty, ja już nie mogę się doczekać, piekarnik chodzi, także cieszę się. No i tym samym zapraszam Was na nowego vloga i jeśli lubicie gotowanie na ekranie, proszę o kciuka w górę w tym momencie. Dobra, tutaj jeszcze trochę wody, trochę mleka i na kuchnię. Owsianka ugotowana, teraz przekładam porówno do tych moich naczynek. Dodałam, wiecie co, kurde, dodałam trochę mleka, żeby nie była taka sucha, bo wiecie, no mimo wszystko podczas pieczenia to jeszcze trochę wilgoci straci. Także rozkładam wszystko, dodam jakieś mrożone owoce. Na pewno mam maliny i chyba dodam, bo wiecie, one będą dodawały takiej fajnej kwaskowatości. Hop. No i dobra, i dodaję po kilka mrożonych malin. Dobra, i przykrywam. Hop. Hop i cyk do piekarnika na 20 minut. Chyba możecie usłyszeć i tutaj widzicie, jak ładnie się maliny rozpryczyły. Ja zdejmę górę. Tak to wygląda, proszę bardzo. I teraz słuchajcie, dodam po łyżeczce masła orzechowego. To jest takie, wiecie, gorące, więc to się fajnie rozpłynie. Proszę bardzo, łyżeczka masła orzechowego i druga łyżeczka masła orzechowego. Jedną łyżeczkę już pozwolę sobie wbić. I teraz słuchajcie, nasz serek waniliowy. To jest mój pomysł na śniadanie dzisiejsze. Proszę bardzo. Oj, oczywiście, że musiałam rozwalić. Aj, wiecie jak to jest. Człowiek się stara. Zawsze jest tak, że jak się staram, żeby było ładnie, to wychodzi mi brzydko, a jak robię na szybko, to wychodzi po prostu przepięknie. Także wiecie co, ja już wyłożę cały ten serek. Będzie to dość spora porcja owsiany, ale to dobrze, będzie nas długo trzymać. Jezu, jak to ładnie wygląda.
No, także słuchajcie, dzisiejsze śniadanie, proszę bardzo, pomysł na owsiankę. Nie musicie oczywiście mieć takich pojemniczków. Tak jak mówię, ja kiedyś to robiłam w misce ceramicznej i to bez problemu się zapiekało. Może być to też, wiecie, w naczyniu żaroodpornym. To chyba kiedyś moja mama tak robiła, że miała takie małe naczynie żaroodporne i to po prostu robiła sobie na kilka dni. Także pomysł na śniadanie, życzę sobie <laughs> smacznego. Jezu, jak to ładnie wygląda. Dobrze, także ja już idę. No dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie, już wiecie, face to face. Moje pęknięcia skórne nadal są, nadal mam suchą skórę i to tak mega, ale słuchajcie, po pierwsze to tak, tutaj jest mój storczyk, który nadal, słuchajcie, pięknie kwitnie. Już oczywiście niektóre kwiaty przekwitły, ale właśnie go podlewam. Jeśli macie sprawdzony sposób na storczyki, to koniecznie się ze mną podzielcie, bo ja mam wrażenie, że sposobów na to, żeby storczyki żyły i żeby zakwitły ponownie, ja znam mnóstwo, tylko żaden się u mnie nie sprawdza. <laughs> Ale teraz robię takim sposobem, który poleciła mi mama, więc mam nadzieję, że to się sprawdzi. Jeśli chodzi o owsiankę, pod światło to widzicie, siądę sobie na chwilę, szłam zrobić kawę, a wyszła jak zwykle. Jeśli chodzi o owsiankę, to słuchajcie, ona jest super, bo jest mega sycąca. Jadłam ją jakieś 4-5 godzin temu i nadal nie jestem jakaś mega głodna, więc naprawdę bardzo Wam polecam. Krzyśkowi też bardzo smakowała, był zaskoczony w ogóle. A słuchajcie, chciałam pokazać Wam nowe spodnie, bo kupiłam sobie dwie pary jeansów z Zary i poczekajcie, pokażę Wam jedne, bo jedne to są zwykłe rurki, które mam właśnie na sobie. Postaram się też podlinkować Wam te spodnie, jeśli nie zapomnę, bo czasami pytacie i udało mi się znaleźć... Dobra, przekręcę Was. I udało mi się znaleźć zwykłe, proste, niebieskie, klasyczne rurki. One mają trochę stretchu. Mam wrażenie, że trochę spłaszczają tyłek, jak tak stoję, ale trudno, są komfortowe, bo tak jak mówiłam, mają stretch. I pokażę Wam jeszcze jeden model, bo kupiłam te swoje ulubione mom jeans. Ja uwielbiam, słuchajcie, te spodnie. Mam je tutaj tak brzydko, bo szukałam właśnie numeru referencyjnego, żeby Wam pokazać. I to są, wiecie, te moje klasyczne mom jeans, w których widzicie mnie najczęściej. I te są takie niebieskie. Tam z tyłu właśnie zawiesiłam jeszcze te moje jaśniutkie, a te też są jasne, niebieskie. Boże, jaki to namiot wygląda. No 40, ale już Wam pokażę numer referencyjny. Super się w nich czuję i obie pary zostają. O, proszę bardzo, teraz wszystko dokładnie widać. 119 zł, ja mam 40 i nie powiem, że są za duże. Także tutaj klasyczne rurki, jeszcze do tego mom jeans przyszły. Jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o spodnie wiosenne.
Spodnie na wiosnę już mi wystarczy, wiecie, mam tam te jeszcze jaśniejsze, mam te mom jeans, mam nareszcie rurki niebieskie, mam jeszcze białe rurki, takie mom jeans, ale one są takie bardziej obcisłe, więc mi w pełni, wiecie, ja już jestem w pełni usatysfakcjonowana, jeśli chodzi o spodnie na wiosnę, mi już nie trzeba niczego więcej, także jestem <laughs> bardzo zadowolona i jeśli szukacie właśnie zwykłych rurek, bo kilka z Was mi pisało, że też szukacie zwykłych rurek w Zarze i że nie ma, znaczy, że w ogóle szukacie i że były zawsze w Zarze i nie było i faktycznie był taki czas, że ja też ich nie mogłam znaleźć, ale na szczęście pojawiły się, więc postaram się Wam podlinkować je w opisie tego filmu. No i też fajne mom jeans są. Ja powiem Wam, że od kiedy kupiłam takie 100% bawełna mom jeans, <laughs> od tamtej pory po ubraniu jest mi bardzo ciężko w nie wejść. Naprawdę bardzo ciężko. One się rozbijają, ale i tak nie mocno. Nie są elastyczne, więc no, są mało komfortowe. Więc ja zawsze, najczęściej spodnie kupuję w Zarze, ale zawsze sprawdzam, słuchajcie, czy mają te mom jeans elastan w sobie. Choćby 1% to dla mojej psychiki naprawdę dobrze to robi, więc taki update, jeśli chodzi o garderobę. I dzisiaj, słuchajcie, też zebrałam się nareszcie i zamówiłam kilka, no sporo rzeczy z H&M-u, więc szykuje się H&M haul, ale myślę, że to za jakieś 3-4 filmy, bo z tego co widziałam, to jakaś późna dostawa się szykuje. Ale zamówiłam, wiecie, takie, powiedziałabym, że to jest takie uzupełnienie, wiosenne uzupełnienie garderoby albo wymiana <laughs> tego, co się zużyło. Także to tyle, jeśli chodzi o garderobę. Coś, wiecie, co nie mogę się wysłowić, ale muszę się napić kawy, bo tak po prostu dzisiaj trochę mi głowa opada, ale piję kawkę, wracam do obowiązków. Z Wami na pewno łapię się później, bo muszę Wam jeszcze pokazać dwie rzeczy takie, wiecie, z cyklu perfekcyjna pani domu. Wiecie, że ja kocham, może nie gadżety, ale kocham chemię do domu i na pewno pokażę Wam coś fajnego. No dobra, a te <laughs> dwie okołodomowe rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, to jest po pierwsze moja ogromna, ogromna polecajka. Bardzo dużo osób teraz już jakiś czas temu o tym mówiło, a ja mam tak, że jak wszyscy coś polecają, to ja tego nie chcę. Ja wiem, że to jest głupie. Ale słuchajcie, jeśli macie suszarkę bębnową i denerwuje Was to, że nie czuć zapachu płynu do płukania po suszeniu, musicie spróbować tego na moją odpowiedzialność. Jak Wam się to nie sprawdzi, to skopiecie mi tyłki najwyżej. A jak się sprawdzi, to mi nie skopiecie tyłków i tylko podziękujecie. Słuchajcie, przysięgam Wam, że to jest najbardziej intensywny płyn do płukania, jaki ja kiedykolwiek w swoim życiu miałam, a umówmy się, wiemy, że mam trochę fisia na tym punkcie i testowałam wiele rzeczy.
Powiem Wam, że ten Lenor złoty po wypraniu, ten mój taki ukochany, po samym wypraniu pachnie dość podobnie, jeśli chodzi o intensywność. Natomiast to naprawdę po wysuszeniu w suszarce czuć. Ja specjalnie uprałam i wysuszyłam koc i ten koc nawet nie wiem, już kilkanaście dni pachnie tym płynem. Jestem w szoku, jestem pod wrażeniem. Ja go kupiłam na promocji w Biedronce i powiem Wam, że żałuję, że nie zrobiłam zapasu. Są, chyba jest żółty, niebieski i różowy, tak mi się wydaje. Kupujcie w ciemno, jeśli macie suszarki bębnowe i narzekacie na zbyt delikatny zapach w suszarce. Na moją odpowiedzialność, naprawdę, podziękujecie później. A druga rzecz to nie jest polecajka, to jest coś, co kupiłam. Wiecie, że ja kocham tę Wiledę fioletową i kilka z Was nie wierzyło, ale kupiłyście po moim super profesjonalnym teście. Jeju, to już chyba rok temu było, tak mi się wydaje, nawet chyba ponad. Bo ja mam tę fioletową i słuchajcie, dużo osób mówi, że one są podobne, a ta jest typowo, wiecie, do okien, a że idzie sezon <laughs> mycia okien i sezon projektu balkon, no to będą mi potrzebne takie ściereczki, a stwierdziłam, że ta fioletowa nadal ma się nieźle. Stwierdziłam, że spróbuję teraz tej żółtej. Zobaczymy, one się od siebie różnią, wiecie co, ona nawet w dotyku jest inna. Wydaje mi się, że jest mniejsza albo cieńsza. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Jestem bardzo ciekawa, oczywiście, że dam Wam znać, bo wiem, że lubicie takie smaczki. Chyba że Wy testowałyście, to dajcie znać. I jeśli testowałyście też ten płyn do płukania, też koniecznie dajcie znać, chociaż mówię, no ja nie wierzyłam we wszystkie polecajki, dopóki sama nie przetestowałam i jest ogień, jest moc. Naprawdę, oczywiście, że nadal będę też używać tego swojego Lenoru złotego, bo mimo wszystko no, go czuć po wyjęciu z suszarki, ale nie tak jak to. To jest petarda, to tak czuć, że ja po prostu aż... No szkoda, że nie mogę Wam przekazać zapachu, uwierzyłybyście mi od razu. No, także takie dwie polecajki perfekcyjnej pani domu. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Krzysiek ostatnio pienił mleko i robił przepiękne wzorki. Tutaj podszkolił się, a bo ono jeszcze nie jest pienione, więc zobaczymy.
No jeszcze nie.
Ja dzisiaj chciałabym serduszko. Ok?
Chcieć to sobie możesz.
No i fajnie, zobaczymy zaraz, co wyjdzie. Wiesz co, ja zmieniłam zdanie. Ja chciałabym, żebyś tutaj na tym artyzmie po prostu wyraził to, co do mnie czujesz. Ok?
Ja nie wiem tego w słowach opisać.
No, to wyrazisz to w pianie. Okej, kochani, zapraszamy na kolejną część artyzmu Krzysztofa.
Może ja sobie wleję jakkolwiek.
Jakkolwiek. To pewnie tobie wyjdzie ładniej.
To będziesz miała piankę.
<laughs> Zrób, ale zrób sobie serduszko. Nie.
To będziesz miała piankę.
Okej.
Prawie wyszło ten.
To do mnie czujesz?
<laughs> To nie działa. Czekaj, jak to? A, to tak się robi.
Obśliń. No, jeśli ogląda to Madzia Miss Always Perfect, to niech pokaże to Marcinowi. To są wzorki na kawie, a nie.
Bęk! Amatorskie.
Czas na obiad. Wróciliśmy z Mańkiem z takiego dłuższego spaceru. Ręce mam jeszcze zmarznięte, mimo tego, że jest piękne słońce, to jednak ta pogoda wiosenna jest jeszcze zdradliwa. Robię spaghetti napoletana. Krzysiek ma swoje jedzenie. Ja robię to spaghetti, dlatego że słuchajcie, tutaj nie trzeba wielu składników. Oczywiście bazylii nie mam, więc to pominiemy. Ale to jest fajne danie, dlatego że słuchajcie, tutaj wszystko się miesza, nawet makaron, wszystko się miesza w tym kuble, w tym dzbanie, więc bardzo mi to pasuje, bo nie chce mi się nic kombinować, a mam te pomidory mutti, więc myślę, że to będzie bardzo dobre. Dobra, kochani, mogę mieć czerwony nos, bo właśnie wróciłam z ostatniego już spaceru z Maniutkiem na dzisiaj. Spaghetti wyszło bardzo dobre. Zasiedzieliśmy się trochę, oglądaliśmy Kuchenne Rewolucje chyba. Wszystkie odcinki, jakich w ogóle nie widzieliśmy do tej pory, ale właśnie trochę zmarzłam i stwierdziłam, że zrobię sobie kąpiel. Kurczę, tak cień mi pada, o może tak będzie lepiej. Stwierdziłam, że zrobię sobie kąpiel, zrobię sobie maseczkę, wiecie, włosy ogarnę, odżywkę, maskę, także robię sobie domowe spa, z wami się żegnam. Dzisiaj taki krótszy vlog, no ale widzimy się już jutro. Do zobaczenia, dajcie kciuka w górę, jeśli lubicie takie zwykłe domowe vlogi i widzimy się już jutro. Pa!